Cześć wszystkim, tu San i witam Was bardzo serdecznie na kanale DDOB. W dzisiejszym filmiku chciałabym porozmawiać z Wami o pewności siebie. Wiele osób boryka się z jej brakiem i ja, prawdę powiedziawszy, jeszcze kilka lat temu byłam niesamowicie wstydliwą osobą. I tak naprawdę cały czas uczę się budować swoją pewność siebie, ale ponieważ jest to problem, który nie dotyczy tylko mnie, a wielu, wielu osób, postanowiłam stworzyć o tym filmik i przekazać Wam kilka moich własnych rad. Tym samym może pomogę niektórym pracować nad ich pewnością siebie, także jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem, to oglądajcie dalej. Zacznę od tego, że budując swoją pewność siebie, musisz pozostać wierny swoim ideałom. Nie musisz robić i lubić wszystkiego, co popularne, ani robić różnych rzeczy, które Ci nie odpowiadają. Nie bój się powiedzieć nie, nawet swoim najbliższym znajomym, którzy mogą Cię nakłaniać do czegoś, co po prostu Tobie osobiście nie pasuje. A także nie udawaj kogoś, kim nie jesteś, bo każdy z nas jest inny, każdy z nas jest totalnie indywidualny, autentyczny, jedyny w swoim rodzaju i nie powinniśmy udawać kogoś, kim nie jesteśmy, tylko po to, żeby inni ludzie na przykład nas polubili. Jakiś czas temu usłyszałam fajne stwierdzenie i postanowiłam się nim z Wami podzielić przy okazji tego filmiku. A dotyczy ono tego, że pewność siebie jest jak mięsień. Wszyscy się z nimi rodzimy, ale jeżeli chcemy go rozbudować i być bardziej pewni siebie albo rozbudować nasze mięśnie, musimy nad nim ćwiczyć. Więc przede wszystkim staraj się skupić na tym, co jest Twoim atutem, co jest pozytywne w swojej własnej osobie. Okej, możesz nie lubić swoich ust, swojego nosa, swoich uszu, rąk, nóg, czegokolwiek. Jeżeli Twoim kompleksem jest coś, czego nie możesz zmienić, to po prostu staraj się o tym nie myśleć, a zamiast tego skup się na tym, co jest w Tobie fajnego, niesamowitego, nadzwyczajnego i coś, czego nie ma w innych osobach, które mijasz na ulicy. I nie musi to być coś, co dotyczy Twojej osoby pod względem wizualnym. Może wspaniale potrafisz gotować, albo pięknie grasz na pianinie, rysujesz i robisz różne inne niesamowite rzeczy. Staraj się skupić na tym, co czyni Cię unikalnym i z czego możesz być dumny, jeżeli chodzi o samego siebie. Pamiętajcie też, że pewność siebie jest ekstra. Super jest czuć się mega pewnym siebie i robić to, co nam się żywnie podoba, ale postarajmy się nie przesadzać, a także dawać szansę innym. Czasami dookoła nas są mega wstydliwe osoby i musimy po prostu czasem im trochę pomóc, żeby to one wyszły gdzieś tam troszeczkę bardziej przed szereg albo dorównały nam samym. Nie bądźcie samolubni wobec posiadania pewności siebie. Jeżeli ktoś z Waszych znajomych jest mega wstydziochem, postarajcie się mu w jakiś sposób pomóc. Może czasami rzucić jakimś komplementem, albo po prostu pomóc im walczyć z tą wstydliwością na różnych polach. Niektórzy na przykład boją się do kogoś zadzwonić przez telefon, więc w jakiś tam sposób podbudować ich pewność siebie i powiedzieć, że wszystko będzie okej, mogą spokojnie z kimś porozmawiać przez telefon. Niektórzy na przykład boją się podejść w restauracji i coś zamówić. Po prostu każcie im to w końcu zrobić. Zobaczcie, że po kilku razach Ich pewność siebie wzrośnie na tyle, że potem nawet bez pytania podejdą i zamówią jakieś danie albo poproszą o rachunek. To są takie malutkie niuanse, malutkie, drobne rzeczy, których na przykład osoby, które mają gdzieś tam wyższą pewność siebie, nie zauważają. Także niech budowanie pewności siebie nie dotyczy tylko nas samych, nie bądźmy w tym samolubni, pomagajmy też innym podnosić ich wskaźnik. Wielokrotnie nie uda Wam się osiągnąć coś, nad czym bardzo długo pracowaliście, albo zrobić czegoś, co gdzieś tam z tyłu głowy sobie zaplanowaliście, ale brak tej pewności siebie Wam po prostu nie pozwolił. Także nie bójcie się upaść. Ciągle wstawajcie i pracujcie nad tym, w czym jesteście beznadziejni. I zobaczycie, że praca nad samym sobą i własnymi wadami podniesie Waszą pewność siebie. I oczywiście można tutaj robić różne takie triki typu na przykład odżywianie się lepiej albo ćwiczenie, może zrzucenie kilku kilogramów, jeżeli czujecie, że macie kilka zbędnych kawałków tłuszczu na swoim ciele. Nie bójcie się też zmian, starajcie się wyjść z takiej swojej bańki i robić coś, czego w życiu byście nie zrobili albo czuliście pewien strach przed tym. Pamiętajcie, że budowanie pewności siebie jest to pewien proces i wiele razy podczas niego upadniecie, ale wiele razy też podskoczycie gdzieś tam do góry, wejdziecie na wyższe szczeble i zauważycie, że warto jest starać się podnosić swój poziom pewności siebie. Jeżeli dzisiejszy filmik Wam się podobał, to wiecie, co macie robić, wiecie, co się robi, jeżeli filmik Wam się podobał. Dajcie mi znać w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć więcej tego typu filmów ode mnie na tym kanale, bo bardzo chętnie bym porozmawiała na różne tematy. Jeżeli są jakieś, które chcielibyście, abym poruszyła, to też zostawcie je w komentarzach. Ja z Wami widzę się już niebawem. Do zobaczenia, miłego dnia. Pa, pa!